Ptaki, takie jak bociany, trafiają najczęściej w wyniku urazów. One uderzają w linię wysokiego napięcia, zostają postrzelone przez ludzi albo po prostu gdzieś uderzają w budynki. Takich bocianów rocznie kilkaset przyjeżdża do naszej fundacji, do naszego ośrodka, a te, które muszą dłużej pozostać, no, potrzebują miejsca do rehabilitacji i do takiego przysłowiowego rozprostowania skrzydeł. Znaleźliśmy naszą twierdzę zwierząt wykluczonych, miejsce daleko położone od miasta, gdzie jest cisza, spokój. No i naturalnie te nasze bociany mogą uciekać od nas, jak już są zdrowe, i na okolicznych polach podążać za ciągnikami i tam zdobywać pokarm, czyli wracać do normalności. No i te bociany kalekie, które mają poturbowane skrzydła na tyle, że nie polecą, też znalazły tam taką odpowiednią przystań, składają jajka, no i z tych jajek wykluwają się młode bociany, więc jest taki krąg życia. Nie ingerujemy w ogóle w to, co one robią. Ich miłość jest wolna i niezależna, a młode bocianki, które po prostu się wykluwają, no cieszą oko. Twierdza zwierząt wykluczonych kwitnie. Jest to nasza kolejna idea zrobienia miejsca takiego bardziej spokojnego i oddalonego od ludzi. Niestety miasto Przemyśl się rozwija, wokół naszej fundacji na ulicy Zamoyskiego jest coraz więcej domów, no i większość bocianów musieliśmy wywieźć tam, no ale cieszymy się, że we Fredropolu znaleźliśmy naszą drugą ojczyznę.